Cześć, siemanko, z tej strony Danielos, a dzisiaj mamy trzynastego grudnia otwierania kalendarza adwentowego z Match Attaxów. Mamy tutaj piłkarza, który jest skrzydłowym w F C Porto, zadebiutował w reprezentacji Brazylii w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Więc zobaczmy, kto tutaj jest. Mamy kartę Vintage Vibes Legend, Michael Ballack, Robert Andrich, Bayer Leverkusen, Coman, Bayern, Bruno Fernandes, kapitan i trzynastka, ja nie zgadłem niestety, a to jest Galeno. Super karta. Nie wiem jak wam, ale mi się podobają te karty. <laughs> Powiesimy sobie potem je. Zostaw łapę, suba i do zobaczenia.